Trwa rozbudowa jednego z największych obiektów rekreacyjno-sportowych w regionie świętokrzyskim. To centrum konferencyjno-szkoleniowe w Korytnicy w powiecie staszowskim. Już latem oddane do użytku zostanie dwieście pięćdziesiąt nowych miejsc noclegowych, osiem dużych sal konferencyjnych oraz taras widokowy na dachu.
Osiem sal konferencyjnych, z których największa będzie miała prawie sześćset metrów. To jest kolos, tu można będzie zrobić imprezę na pięćset osób. I mało kto dysponuje takim potencjałem.
Na terenie obiektu znajdzie się także kręgielnia, nowoczesne spa i winda panoramiczna. Obiekt ma służyć nie tylko dużym korporacjom, ale także indywidualnym osobom. Dla gminy to dodatkowa szansa na ściągnięcie turystów.
Jest to wizytówka naszej gminy, gminy turystycznej, pięknej gminy i w związku z czym cieszę się bardzo, że ten obiekt jest, rozbudowywuje się, że będzie to jeden z najnowocześniejszych obiektów turystycznych w kraju.
Ale nowy obiekt to także nowe miejsca pracy.
Nowe miejsca pracy będą wygenerowane poprzez nowe funkcje, które ten obiekt będzie spełniał. No w samym S P A będzie pracowało około sześciu siedmiu osób, a w związku z tym, że obiekt się powiększy o kilka tysięcy metrów kwadratowych, to globalnie będzie około dwunastu miejsc, nowych miejsc pracy.
Ze wszystkich nowości będzie można korzystać już w te wakacje. Koszt modernizacji obiektu wyniesie dziewięć milionów.